Nie? Ale wydaje się, że taki model biznesowy wewnątrz własnej firmy prop tradingowej miałby sens, na zewnątrz nie wiem, ja bym chyba nie chciał prowadzić takiej firmy skubiącej ludzi.
Znaczy wiesz co, no mimo wszystko nie wiem, czy, czy można spokojnie spać, wiedząc, że to, co jest istotne, to to, że musisz zbudować tą masę, musisz mieć dużo ludzi, którzy wpłacają, bo, bo wiesz, bo ten biznes tak naprawdę staje się opłacalny w momencie, kiedy osiągnie odpowiednią masę krytyczną i ta skala jest duża, bo, bo w momencie, kiedy jesteś małą firmą prop tradingową, to ryzyko, że pojawi się ktoś, kto zarabia i, i, i będziesz musiał mu zapłacić, jest zbyt duże, gdy masz niewystarczającą liczbę osób, które tracą.
Mhm.
I w momencie, kiedy osiągniesz tą masę krytyczną i masz tak dużo osób, to to, że przyjdzie jedna osoba i zacznie zarabiać, no to to ci nie robi, bo tyle osób traci, wpłaca i tak dalej.
Ale wiesz co, faktycznie to wygląda jak piramida finansowa.
No,
Autentycznie. Teraz w trakcie tej rozmowy dopiero mi się jak gdyby oczy otworzyły, że ten model biznesowy w wielu przypadkach może być po prostu piramidą.
no, no generalnie tak to wygląda. I, i dlatego, tak jak, tak jak powiedziałem wcześniej, nie zdziwiłbym się, gdyby ktoś zaczął z tym robić kiedyś porządek. Na razie chyba nie jest to aż tak... Yy, nie było jeszcze tak dużego wałka, żeby, żeby ktoś się za to zabrał. Ta, ta firma, o której ja wspomniałem, no to tam nie wiem.
Wiesz, może dlatego, że oni biorą małe wpłaty, nie? To jest sto dolarów, sto dolarów, sto dolarów i nawet jak stra- większość ludzi tak straci, więc nikt się za to nie zabrał, bo tam nie ma opcji, żeby wpłacić więcej, więc ten model może trwać bardzo długo.
Tak.